Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny już odcinek Darkest Dungeon. E, rozważałem, słuchajcie, pójście na Swine Goda, czyli na Knurzego Bożka tutaj. Natomiast jakby chciałbym pójść na niego, Leper będzie bardzo dobrym bohaterem do walki z nim. E, jak tak trochę poczytałem, więc chyba sobie najpierw Lepera wbiję na piąty level, tego Dismasa i tak dalej, bo tutaj mam trochę tych łebków, ale mam to jakichś dwóch Highwaymenów, gdzie tak szczerze to wolę kurwa sobie Dismasa wbić na szósty level. E, mam tu jakiegoś ziutka, no jest awanturniczka niby i tych trzech Highwaymenów, podrabiańców różnych. E, ale, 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 ale. Jakoś mi tu nie, nie siada, żeby skomponować team. Strasznie bym chciał Lepera mieć na pierwszej linii e, do walki przeciwko Swine Godowi. Więc co sobie jeszcze zrobimy? A póki co idziemy, słuchajcie, do ruin. E, dwie awanturniczki, awan-, e, antykwariuszka, kuszniczka. Takim oto składem. To są jedyne drugie levele, które mi pozostały, więc będziemy musieli ich teraz wysłać. <clears throat> Jeżeli ktoś zostaje na drugim levelu, to pewnie będzie antykwariuszka, awanturniczka tutaj. No to później będzie problem, bo trzeba będzie część wywalić, e, albo dobierać jakoś z tawerny wyższe levelem, nie? Żeby mieć później. O, jest jakiś tutaj okultysta na trzecim na przykład, nie? Bo drugiego levelu żadnego już nie ma. I teraz stąd nie wszyscy wejdą, bo ta wejdzie na przykład na trzeci level, a te zostaną na drugim, więc trzeba będzie tych bohaterów konsekwentnie potem wywalać i brać z tawerny mocniejszych czy coś takiego, tak? Bo tu już jesteśmy przy końcu, więc tak to wygląda. Idziemy na średnie ruiny. E, zaczynamy sobie w ten sposób. Mam tu jakieś rzeczy zależne od światła, więc normalnie na pochodniach gramy. czternaście pochodni, trzy klucze, trzy holy water, e, trzy łopaty. Spoko, let's go. Niech się dzieje wola nieba. Z nią nie zawsze się zgadzać trzeba, ale y, warto. Parafrazując słowa Rejenta Milczka.
Can the defiled be consecrated?
Dobra, zaczynamy od zwiadu. Bardzo mi miło.
Can the fallen find rest?
O, nie ma tu celu misji nigdzie. No to pójdziemy sobie... O kurwa, tam są aż dwa, dwie przeszkody, to wolę to ominąć. Pójdę sobie prosto. Dobra. Szaleniec i akolita. Mm, niedobrze. Dobra, zacznijmy od tego. Oskarżenie. Zaczyna się, kurwa. Stresix. Załatwmy go od razu. Kurde, nie zginie od razu, no trudno. Dobra, ale tutaj zginęła czarodziejka, to mnie cieszy.
Decimated.
Spróbujmy. Zajebiście udało się.
Destroyed.
Atak tu. Unik. Dobrze. To spróbujmy tego pajaca jeszcze raz uderzyć. Kurwa, jako pierwszy się rusza. No i został mu jeden H P i stres po wszystkich. Kurde, niedobrze. No okej, niedużo, ale. No zawsze. Unik akurat zrobił. No nie, co za pajac głupi. Dobra.
Their formation is broken.
A nie, po co? Przecież on krwawienie miał. Tomek.
Maintain the offensive.
Tomek, nie gałgań od samego początku już. To by nie miało sensu. Dobra, zgarniemy wsio.
Be wary.
Absolutnie wszystko.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Tu będzie pochodnia, to sobie stąd od razu użyjemy.
The way is lit, the path is clear.
Zgarniemy pomniejszy antyk i wchodzimy do sali ze skarbem.
We require only the strength to follow it.
I dobra, jest tylko jedno źródło ewentualnego stresu, jest to akolita, yy, która zaraz zginie, bo to jest ona babka, bo to jest czarodziejka. Więc zresztą no ma cycki, no to ona. jedenaście krwawienie, dobra, super. Umrze se. Łabądź.
Eradicated.
Zajebiście. Dycha.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
No i dobra, on coś tutaj walnie. Unik, pięknie. Za dwa, bez problemu. Mhm. No to co, zabijesz tego?
Obliterated.
Pięknie. Zabijesz tego? Jeszcze nie zabijesz. Ale ty zabijesz. <clears throat> Pięknie.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Bardzo dobrze. No, wam strasznie przyjemne są te rany, jak człowiek trochę poduczy się grać. Nazwijmy to, dobra, tutaj nie ruszajmy. Lokacja misji szukam. Tam jest. Dobra, to idziemy tam, żeby jak najszybciej mm, pozbyć się tych flaszek wszystkich. Dobrze, to możemy zgarnąć, super. Trzy czerwy, spoko. Zaskoczone jeszcze, to w ogóle one wszystkie poginą. Nie ma szans, że nie. Unik. Klasycznie. Raz.
Begone, fiend!
No, tutaj każdy na strzała spada, więc to w ogóle nie mamy o czym mówić. Dwa. O nie, błąd.
Another abomination cleansed from our lands.
Dobra, no na oślep będzie wolał to trafnąć, więc spoko. Że pomyślałem, żeby jej dać tego spela. Pięknie. Rzadki antyk. No dobra, teraz szybko pomyśl.
Success so clearly in view.
Dobra, mogę wywalić to, nie wiem, piersia na przykład, czy coś, bo to i tak jakby już nie potrzebuję praktycznie heirloomsów.
Or is it merely a trick of the light?
Generalnie skupiamy się na kasie teraz, żeby mieć na pewno cash na upgrade'owanie broni wszystkim na piąte levele, bo jest to dosyć kosztowne. I dobra, mamy pierwszy ołtarzyk do odplugawienia. Cieszy mnie to. Eee, no tutaj nie musimy wchodzić, ale o, tak sobie przejdziemy. Yy, idziemy następnie do góry. Tutaj te cztery pomieszczenia sprawdzić, które są tutaj w kwadracie. Później się z nich wycofamy. Zrobimy jakieś obozowisko może gdzieś i pójdziemy w prawo, bo tam będzie zapewne ostatnia lokacja misji.
Światło. E, co my tu robimy? Co my robimy tu? Co my robimy, robimy tu? O, o, co my robimy tu? Co my robimy, robimy tu? Medicinal herbs. Nie mam. No bo po co? Zabawny fuck up. Po paru latach mi machasz. O, papa mobile. Ja pa debile, to ja ten killer. Możesz nazywać mnie hitman? Chwilę, musisz mieć chuja w uszach. Jeśli nie bujacie streetwear. D, d. Zabij tego.
Back to the pit.
Zajebiście. Okej, ten się zdążył ruszyć. Trzy punkty obrażeń, więc bez problemu. No dziw, że ta czarodziejka się jeszcze nie ruszyła, nie?
Annihilated.
Dobra, ginie. Dziękuję. Kurde, jak powiem tak naprawdę, tak przechodzimy tak lajtowo zupełnie przez te korytarze kolejne, że aż, że aż dziw bierze człowieka.
As victories mount, so too will resistance.
Poupgrade'owani bohaterowie to jest jednak to. Dobra, szaleńca trzeba zajebać. Dobrze. Ten dworzanin to też jest śmieciarz. Chuj, kutas, nienawidzę go. Dobra.
Another one falls.
Załatwiony. O!
Press this advantage.
Kryt za dwadzieścia pięć, cudo.
Give them no quarter.
Załatwiony. Ach, brakło. Trzeba było zwykłym atakiem szkieleta bić, bo tutaj i tak było wiadomo, że nie wejdzie w krwawienie. Mm, czwórka, no dobra, nic złego się nie dzieje. Są wszystko jakieś tam obrażenia. No kurde, tu trochę dostałem. No to trzeba było tego żołdaka faktycznie zabijać. Ulecz trzy punkty życia. A, zabij tego najpierw może.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Dobra, zabijmy ich. Zamiast się leczyć, tak będzie sensowniej. Wow, ile rzeczy.
This expedition at least promises success.
Mm, dobra, nic nie biorę i tak, póki co. To. Pyk, pyk.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Bardzo ładnie. E, tam jest lokacja misji, to mogłem tam od razu pójść, ale co przejdę całość, spoko. Nic się nie dzieje złego. To mi się wydaje, chyba że tu się plączemy zaraz w jakieś chore walki.
In Radiance may we find victory.
Ale nie powinno tak być. Głód, spoko. Jak zejdzie mi tak z jedzeniem, to będzie prościej trochę. Jeśli chodzi o zbieranie rzeczy. O, patrzcie, lokacja misji. Nie musimy tam iść już nigdzie. Bardzo mądra decyzja w takim razie, że to poszedłem. Bo teraz sobie już na spokojnie zakończymy misję zaraz. I będziemy mieli zczyszczony ekwipunek i zaraz będziemy już tylko chodzić i sobie przeglądać rzeczy.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Zajebiście. Leczymy stres, tu jesteśmy na sześciu, tu na dwóch, tu na dwóch, bez problemu. Więc nawet te próby tych szaleńców nie odwiodą nas od ostatecznego celu naszej misji.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Eee. No bo to jest szansa na Blighta najwyżej. Okej, nic się nie stało. Patinio, spoko.
Even the cold stone seems On preventing passage.
I ołtarz oczyszczamy. Kontynuujemy przygodę oczywiście. Jeszcze trochę pochodzimy, bo jeszcze tutaj mamy skarb do zgarnięcia. Tam w prawo możemy pójść, więc jest naprawdę masa, masa rzeczy do ogarnięcia. A to kliknij, to mówię, najwyżej Blighta dostaniesz. No. Odporność. Tu idziemy w prawo, tam są jeszcze trzy pomieszczenia do obejrzenia. Tutaj sala ze skarbem, to sobie od razu teraz możemy już otworzyć, bo mamy sporo miejsca w ekwipunku zwolnionego. W razie czego to będziemy mogli nawet tam żarcie wywalić czy coś, nie wiem, cokolwiek. Mamy możliwości w każdym razie. Eee, I na lajciku sobie ten run za chwileczkę skończymy. Pięknie. Jakieś heirloomsy. Póki mamy wolne miejsca w ekwipunku, to możemy je brać.
The light, the promise of safety.
Bezproblemowo. Biblioteczki nie ruszamy, bo to jest nic dobrego.
The match is struck.
Cztery pochodnie pozostały.
A blazing star is born.
Wystarczająco absolutnie. No nie, nie, halo, co wy robicie? Za gałgany głupie. Proszę tu y, nie cofać się, panie feministki we cztery. Y, bo już wa napisali widzowie, że, że już feministki, już się śmiali w komentarzach, więc ja na waszym miejscu bym sobie, panienki, tutaj trochę się postarał w tej grze. A nie takie jak fonforomfon troszeczkę. Dobra, stresiku tu nie dostaniemy. <clears throat> Unik. Bardzo ładnie. Za sześć. Ostrożnie z tą awanturniczką, bo ona może zaraz po buzi dostać. Załatwmy tego, bo on bije dużo obrażenia.
Executed with impunity.
Załatwmy... Oj, brakło, brakło, brakło. To bije dużo mniejsze obrażenia, nie powinienem aż tak tego używać ochoczo, że tak powiem.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Kurde. O, jak siadło.
Precision and power.
dwadzieścia sześć, cudo. Dobra, ty się wychylił faktycznie. Wychylilaj. O, jak fajnie, kryt za sześć. Trochę na wszelki wypadek, wiem, że to już jest końcówka, ale na wszelki wypadek lepiej być tutaj poleczonym. Unik, pięknie. Trzaskamy tego pajaca teraz. O!
A decisive pummeling.
I kryt za dwadzieścia pięć. Cudo, w dziesiątkę. E, lecznicze zioła mógłbym brać, żeby gdzieś tam się wrócić po coś, ale to tam bez napinki. I sarkofagus. Szansa na złego queerka, ale też na dobre rzeczy, więc niech weźmie antykwariuszka. Zajebiście.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Zwiadings. Dobra, idziemy tam i w ostatniej sali sobie użyjemy obozowiska, żeby się wyleczyć. Super, ostatni głód. Czuję głód. Ostatnie pochodnie. Tam już nic nie ma, w związku z tym po prostu wchodzimy. Und. Używamy łobozowiska. Golec, orkiestra, hej.
A moment of respite.
Uczta.
A chance to steel oneself against the coming horrors.
Wyhealowani. Koleżanka tworzy losowy trinket. O, ochronna kłódka, zajebiście, dokładnie to, po co poszliśmy tutaj. E, mamy coś, żeby zabezpieczyć się w nocy? O, nie mamy. Dobra, naprawa kuszy zrób. Wszyscy plus dwa szybkość. Ostrzenie włóczni. Jakby nas zaatakowali. Na szczęście tak się nie stało, kończymy misję. Zajebiście. Nieco otuchy, odblokowano osiągnięcie. Ciekawe za co to. Mogę sobie podejrzeć chyba, zobaczę. A wam się to wyświetli? Nie, nie wyświetli wam się, dobra, to ja po prostu sprawdzę wszystkie osiągnięcia na oknie Steama. siedem osiemset, tu trochę heirloomsów. No właśnie, nie wszyscy na trzeci level weszli, szkoda. No bardzo sprawdzam, co robi nieco otuchy. Mam. Utrwal pozytywny nawyk w lazarecie, okej. Faktycznie, bo wysłałem jednego ziutka na utrwalanie pozytywnego nawyku, Dismasa.
The shuffling dead are silenced.
Plus obrażenia i punktów woli.
We have claimed dominion over the ruins once more.
Super. Dobra, męska decyzja. Wypierdalać niskie levele i iść teraz dalej wysokimi, czy ja bym wolał chyba wywalić jakąś piątkę jedną niepotrzebną, na przykład któregoś z tych kurwa highwaymenów, jednego ze słabszych, wziąć, wywalić yy, i wziąć jakąś dwójkę i pójść jeszcze na jedną słabszą misję, nie? Kulki nigdzie nie ma. Mm. Krem do pielęgnacji wąsów Antenata. Co za głupota. No i pójść nimi i mieć już załatwionych po prostu, słuchajcie, trzecie levele. Tylko to by wymagało, no właśnie, wywalenia kogoś. Dismasa nie. Podrabianiec, sokoli wzrok, podarunek medyka siepacz, przypływ mocy pogromca ludzi. Spoko, nawet tego mania, znany oszust, zmartwiony, ten biczownik, dobra. Mm. Ten. Rzutem na taśmę. On jest taki, no jest słaby. Minus piętnaście procent obrażeń w pierwszej rundzie. No, on jest taki średni burgłet. Przyczajenie, wrodzona celność, super. No, on jest w miarę spoko. Dobra, do tego Willer Hardina wyjebie. Tak. Odwołam bohatera.
It is done.
Was wezmę, słuchajcie, wy drugie levele, moje kochane, i dobiorę wam kogoś.
Turn yourself now to the condition of those poor devils who remain.
Najlepiej drugi level też. No niech se będzie Bounty Hunter, żeby do was drugi level dołączył, którego potem wywalimy też, ale ta trójka za-, przeawansuje, wiecie o co chodzi?
The thrill of the hunt. The promise of payment.
Hmm.
Hmm. On może z trzeciej pozycji w sumie sobie radzić, bo ma odbiór nagrody. Egzekucja też jest z trzech. Dobra, to zaraz go przerobimy troszeczkę. Według czynności. Tobie dajmy egzekucję jeszcze. E, tutaj zupgrade'ujmy ciebie troszeczkę. Ciebie zupgrade'ujmy. Nie, jesteś zupgrade'owana. Ty jesteś zupgrade'owana. E, tutaj ulepszmy tylko troszeczkę tutaj. Dokładnie. I super. E, błyskotki tylko musimy zdjąć z ciebie. Pyk, pyk i wchodzą na ciebie. Na ciebie wchodzi twój hełmik. Plus obrażenia. Plus kryty, plus cel. Zajebiście. Plus obrażenia, plus dwadzieścia procent obrażeń, plus trzy procent kryta, plus dziesięć celność. Nie mogło być lepiej. Z jedynymi minusami to minus do szansy przesunięcia i plus do konsumpcji prowiantu. Zajebiście opór. Pięknie, podoba mi się to. Eee, u, on nie ma szybkości, ale to i tak, to nam nie przeszkadza. No, nie przeszkadza nam to, że on tam jakoś e, średnio ma jakieś statystyki. Dobra, tym sobie idziemy, słuchajcie, z kładziksem do norowiska czy do kniei. Tu w kniei więcej zarobimy i mamy fajny trinket też na sprzedaż. Więc idziemy na średnią knieję sobie jeszcze teraz, słuchajcie. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, nie wiem po co aż tyle tego. Um, weld. Przypomnę sobie szybciutko. To jest chyba to jest wszystko po trochu tu dobrze brać. Trochę bandaży, trochę herbsów właśnie. Dwa bandaże, dwa herbsy. Dwa antivenomy. Dwa holy watery. No tak wezmę sobie wszystkiego, żeby mieć. Tutaj na tę lokację akurat. Eee, zium, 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 zium. czternaście pochodni, wio. Paszli. I sztosik, kurde, trzaskamy, słuchajcie, teraz te wyprawy, jedna za drugą. Bezproblemowo w ogóle wszystko idzie. Eee, elegancko sobie dajemy radę.
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves.
No to jest jakby Darkest Dungeon. Czy egzekucję muszę mu tylko dać w ten sposób.
Let us burn out this evil.
Dokładnie, wszystko może z trzeciej linii, zobaczcie, robić. Wy sobie tu radzicie z tych dwóch pierwszych. Antykwariuszka z tyłu wam daje ochronę, e, zgarnia więcej cashu i, i, i wrzuca unik, a wy sobie bez problemu dajecie radę. Dobra, ektoplazmy dwie, spoko. Tam unik. Czyli tak zawsze ruszysz pierwsza z tym talizmanem. Atak raz.
Executed with impunity.
Atak dwa. Pięknie. Tak się to robi. A, tak.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
dziesięć żarcia, rzadki antyk. To żarcie pewnie wywalimy. Co my tu mamy zrobić? sto procent bitew. No to musimy iść sprawdzić tam w takim razie, czy czegoś nie ma. Tutaj antivenom. Pięknie, dużo wszystkiego. Dobra, to wolę szmaragd zamiast dziesięciu jedzeń. Jeśli mam być szczery, bo chodzimy tutaj zbierać kasę przede wszystkim.
The way is lit, the path is clear.
Używamy łopaty.
We require only the strength to follow it.
Przechodzimy sobie dalej.
Bitwa czy bez bitwy? Bez bitwy, ale i tak są dwa obiekty, więc idziemy to antykwariuszką obejrzeć.
A fortune waiting to be spent.
Bez obrazu, spoko, nie przeszkadza mi to. Antivenom drugi zużywamy, super, zwolniony slot.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Rzeczy. Ty masz stres, spróbuj sobie rozbroić, bardzo ładnie. To jest głupie, że na osiemdziesięciu procentach i tak klikam, bo na tym się mogę łatwiej naciąć, ale co tam, jak idziemy taki mini speedrun powiedzmy, czaskamy sobie tylko pyk, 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 tu wszystko ginie, tu się wszystko przewraca, tu wszystko rozklepujemy, no to nie ma co się przejmować w ogóle, nie? To idą bohaterowie na trzecim, yy, drugolevelowi w ogóle z trzeciolevelowymi brońmi na pierwszolevelowy run, więc to jest yy, jakaś masakra.
The match is struck. A blazing star is born.
Oni rozpierdalają wszystko, nawet z antykwariuszką. Więc się to absolutnie niczym nie muszę przejmować. Ani że muszę się jakoś healować, ani stres zdejmować. Jedyny teraz jest problem taki, że na tym składzie na przykład nie mam jak bić czwartej pozycji.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
Mogę bić pierwszy, a nie, może łabędziem ta bić. No to w ogóle light.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Mam nawet jak czwartą pozycję bić. Bo ci sięgają pierwsze trzy, więc jest super. Awanturniczka ta z przodu sięga czwartą pozycję. No i w razie czego ta pipka może truciznę praktycznie wszędzie rzucić. No właśnie. A coś tam było. Dobra, to najwyżej się potem wrócę. Bo zaraz się skupiłem na gadaniu i ominąłem jakiś przedmiot. Dobrze? Wchodzimy na bitwę. Uuu, zobaczcie, tajne drzwi. Ciekawe. No właśnie, tych akolitów trzeba będzie mądrze zdjąć. Unik. Spoko. Okej. Hmm. Egzekucja.
Continue the onslaught.
Łabądź.
Destroy them all.
Zaj... O, ale kryt za trzydzieści cztery. Napierdala z tym piórem antenata. Nadmiar ektoplazmy. O ty w chuju. Co tu się ojebało? Proszę wynocha z tym. Co to jest? Co to ma być? Dużego czy maluchy zabić? Maluchy najpierw załatwmy.
Begone, fiend!
Łabądź. Dobrze. Unik. Ogłusz. O nie, wyjebało to na koniec. Dlaczego? <laughs> Halo. Nie chciałem tego. Dobra, łabądź. dziesięć, spoko. Unik. Jep.
Ło!
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Sieknął. Dobrze. Zgarniamy wszystko, idziemy dalej.
As victories mount, so too will resistance.
Mm. Podoba mi się, jak te walki tutaj niby coś się złego zadziała, to nagle... A, spoko, nie? Bez problemu.
In radiance may we find victory.
Rozklepani. Pajęczaczki. Nie ma sensu nawet. Daj mu unik i tyle. Yep.
Another one falls.
Another one falls. Sieć. Sieć internet. Dobra.
Back to the pit.
Dobrze. Bez problemu.
Seize this momentum.
Bez problemiku.
Push on to the task's end.
Jeszcze jedna pochodnia i mamy jeden stack już tylko. Muszę pamiętać tajne drzwi. Wróć się do tajnych drzwi. Tomek, wróć się do tajnych drzwi. Na końcu to jest bardzo ważne. Yy, <laughs> Coś tam. Trzaśnij w ten unik, no bo co? Dobra, lejmy tego, skoro już tu jest. Tego zabij, bo możesz.
Destroyed.
Oj kurczę, troszeczkę brakło. Ja jakbym walnął mu tę trutkę na głupi ryj, to by zginął w sumie. Niby taki parszywy rozpruwacz, a jakby go zabić, to już nie. Ale śmieszne żarty. Trzask.
Monstrous size has no intrinsic merit, unless inordinate exsanguination be considered a virtue.
Ósemka. Spróbuj go zabić. Rakowe opary. Kurde, braknie jednego punktu obrażeń, ale i tak go zabiję.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Super. Wow, ile fantów. Zajebiście. Kurczę, teraz te awanturniczki zamieniliśmy. O nie! E, nie użyłem e, antykwariuszką.
The light, the promise of safety.
Dobra. Tu akolitę po prostu priorytetowo musimy zabić. Cała filozofia. Zacznijmy od uniku. Chociaż mogłem na awanturnika tego wrzucić. Eee, a dobra, nie mamy o czym mówić.
Eradicated.
Teraz te awanturniczki ich rozorają. Chyba że nie. No dobra, zróbmy tak.
Obliterated.
Bo ten pomiot to gówno zrobi. Więc ja wolę, żeby był zabity tamten typek. No i słusznie. On se nawet nie trafił.
Another abomination cleansed from our lands.
A my zgarniamy rzeczy i idziemy dalej. Ta wybrana, żeby to zawsze ona klikała. Trzy sale nam pozostały do sprawdzenia, a także powrót y, po y, tajne drzwi. Dobra, unik. Koniecznie. dwanaście. I krwawienie za trzy, super. Łabądź. osiemnaście, zajebiście.
Annihilated.
Oni zginą, zanim się ruszą w ogóle. Trzaskamy tego. Ten zginął, ten dostał zadychę, zajebiście.
The slow death, unforeseen, unforgiving.
Oni się teraz we dwójkę ruszają. O nie, unik.
O kurde no. trzydzieści dwa uniku, cudownie.
Their formation is broken.
Giniesz?
Maintain the offensive.
Zostajesz? I giniesz. Pięknie. To się nazywa trzech damage dealerów. Historia prawdziwa.
These nightmarish creatures can be felled.
E, misja ukończona, dobra.
They can be beaten.
To idziemy w takim razie, słuchajcie, po te sekretne drzwi. I sobie zakończymy. My mamy jeszcze obozowiska cały czas do użycia. No to już tam na końcu się wychilujemy. Stresu nie mam. Więc tutaj w ogóle lajcik, się nie muszę tym przejmować. Albo przy tym obiekcie sobie użyję, bo co tu jest? No to tu sobie zużyjemy coś. Żeby sobie zwolnić miejsce.
A spark without kindling is a goal without hope.
Mhm. Błyskotka. dwadzieścia pięć procent kontra człowiek, spoko. Ostrzenie włóczni też zajebiste. To można było i wcześniej zrobić. Plus do zaskoczenia potworów. Nie wiem. Nie wiem. Um, a. Hurra. Wow. Dobra. Finito. Zasadzka, niedobrze.
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
O kurde, to jest szaleniec. O nie, jak mi ich zamienili. Chyba nic się nie zmieniło. Mm. Biedny temu, chyba na pewno zginął po pierwszym ataku wyprowadzonym na niego. Kurwa!
How quickly the tide turns.
O ja pierdolę. No i chuj, obozowiska mi się zachciało. Ale gówno. O nie! Kurwa, zero stresu miałem przed chwilą. A nie, ta gra wkurwia momentami. Co za ścierwo jebane, wypierdalać.
Press this advantage. Give them no quarter.
Wypierdalać. Dobra, schodzi trochę stresu. One muszą trzaskać, bo one mają dużą szansę na kryta.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Może jakiś stres poschodzi. No nie! Kurwa! Za głupi pies. I ja pierdolę. Ale gówno.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Mm, jak robimy to? Nie, niefortunnie bardzo. Szansa na same dobre rzeczy. Otwieraj. Dobry quick. Dobra, knieje zamiast norowiska. Dostałeś, spoko, baby. Idziemy po tajne drzwi, słuchajcie, kurde, no na stresie, do dupy. Straszliwie do dupy, bo no po to było to obozowisko, no mogłem się z nim wstrzymać, ale to nie miało znaczenia, czy bym się z nim wstrzymał, czy nie, bo to bitwa z zasadzki nocnej. Nie, nie rób tego. Zabawa.
Glittering gold, trinkets and baubles.
Ło, szafir, zajebiście.
Paid for in blood.
Bo winno z dupy teraz przeszkodę wyjebać, nie? Na drodze powrotnej. Nie, elo, baw się. Bo widzę, że wywaliłeś łopatę. Byłoby szkoda, gdyby ktoś ci zrespił przeszkodę przed ryjem. Dobra, spokojnie. Co możemy użyć, nie ma problemu żadnego. Gdzieś tam żeśmy żarcie dorwali. Idziemy do tajnych drzwi po golda i sztos, kończymy. Słuchajcie, kolejny run udany. E, trochę ta końcówka, no ale to był totalny random. Tutaj nie miałem wpływu na to niestety. Pyk, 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 pyk. Dziękuję, finito.
The agents of pestilence will yet be driven from our woods.
No trochę było tej kaski tutaj. Ale nie aż tak dużo znowuż. Z dwadzieścia koła będzie łącznie? Będzie. Ponad dwadzieścia koła. Kurde, dwadzieścia sześć łącznie. dwadzieścia siedem prawie. Eee, plus krwawe zioła. Trzecie levele, co mnie cieszy. Eee, ziutek na drugim do wywalenia pewnie.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
No bo co, no on i tak nic nie zrobi już. Eee, wszystkie levele tu mam powyżej. Więc no dziękuję ci za pomoc, mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. E, ale ciebie odwołujemy.
Another soul battered and broken, cast aside like a spent torch.
I jak będzie jakiś trzeci level z diligensu, to sobie dobierzemy. Sortując ich według poziomu, słuchajcie. E, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście szóstych leveli. Potrzebujemy na pewno szesnastu, żeby przejść Darkest Dungeon. E, ale my teraz musimy jeszcze te czwarte levele na piąte, bo ja chcę Lepera mieć na piątym, żeby go na szóstym móc wyszkolić. Patrzymy, czy nie ma kuli. Plus pięćdziesiąt procent do P D woli. Zajebiste. Kolczasty kołnierz, święty zwój, pierścień męczennika. No właśnie, a może na jakąś średnią pójść. Ja bym poszedł na załogę utopców. Tylko to trzeba będzie mądry team złożyć. Ale póki co to dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne części. Cześć!